Jako że mamy już kwiecień, a do końca roku pozostało jeszcze kilka ciekawych premier, to trzeba poruszyć ten temat. Temat Star Wars Jedi Survivor, pewnie dla wielu osób najbardziej wyczekiwanej gry 2023. Tytuł od Respawnu doczekał się nowych pokazów gameplayu. Jeśli szukasz gier RPG, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj w link w opisie i sprawdzaj Eneba.com. Część dziennikarzy dostała możliwość przetestowania Ocalałego w aktualnej wersji i wrażenia są widocznie bardzo pozytywne. Tytuł prezentuje się bardzo dobrze, biorąc pod uwagę postęp graficzny czy rozbudowę świata oraz mechanik. Nie mamy tutaj niesamowitej rewolucji, ale jest to godne rozwinięcie i sequel Fallen Order z 2019 roku. To, na co zdecydowanie należy zwrócić uwagę w przedstawionym materiale z rozgrywki, to możliwość personalizacji Cala Kestisa. Nie jest to tworzenie postaci od zera, bo nie miałoby to żadnego sensu, a możliwość zmiany fryzur, zarostu, ubioru czy mieczy świetlnych. Sensowna zmiana i jak najbardziej jestem za, bo fajnie czasem pobawić się o zmianę ubioru bohatera, bo ileż można chodzić w tych samych rzeczach. Zawsze jest to jakieś urozmaicenie i możliwość wykazania się w tej czy innej postaci. Jest też kolejna istotna sprawa, o którą fani mocno się obawiali, zresztą podobnie jak w każdej innej serii otrzymującej sequel, a chodzi o utratę umiejętności nabytych już w części poprzedniej. Tutaj tego nie doświadczymy, a Cal będzie dysponował poznanymi już skillami. Chcieliśmy, by zdolności z pierwszej części zostały w Ocalałym, co nie było łatwe. Musieliśmy przez to wzmocnić przeciwników, by wciąż byli zagrożeniem. Oprócz nowości gameplay utwierdził nas też w już poznanych wcześniej założeniach rozgrywki, takich jak obecność kilku planet, czy bardziej rozbudowanego systemu walki, który w Ocalałym polega na stosowaniu różnych postaw w zależności od charakteru pojedynku. Rzecz jasna, znajdzie się też lina z hakiem oraz możliwość oswajania wierzchowców, więc tutaj kolejna sprawa na plus i generalnie gra wygląda w mojej opinii naprawdę dobrze. Mimo że fanem pierwszej części nie jestem, to jeśli będę miał okazję, to chętnie sprawdzę, co przygotowali dla nas twórcy w postaci właśnie Ocalałego, który okaże się końcem kwietnia, dokładnie 28 na PC-tach i konsolach obecnej generacji. The Last of Us na PC ma istotne problemy. Pewnie to już wiecie, jak nie z własnego doświadczenia, to z naszych poprzednich odcinków. Gra jest daleko od ideału, a powstają cały czas kolejne łatki, aby zdziałać coś tak szybko, jak tylko się uda. Naughty Dog poinformowało nas więc na Twitterze o tym, że jutro wleci nowy hotfix do gry, a już w piątek wleci pełny patch. Natomiast notatki dotyczące aktualizacji ukażą się, gdy hotfix zostanie opublikowany, czyli w dniu jutrzejszym. Mówiąc o remake'u The Last of Us, należy też poruszyć kwestię Steam Decka, bowiem masa osób kupiła grę właśnie z myślą o graniu na tym przenośnym urządzeniu, a przynajmniej na ten moment jest to zwyczajnie nieosiągalne. Chociaż wiemy, że wielu z Was chciałoby zagrać w The Last of Us Part 1 na Steam Decku, priorytetowo traktujemy poprawki i patche przed przesłaniem gry do weryfikacji. Będziemy Was na bieżąco informować o statusie Steam Decka, a w międzyczasie będziemy nadal ulepszać wersję na PC. Zatem jak wynika ze słów Naughty Dog, nadal nie wiadomo, kiedy gracze dostaną możliwość odpalenia remake'u na przenośnym komputerze od Valve. Trochę to niepokojące, szczególnie że mieli na przygotowanie sporo czasu, ale potknięcia się zdarzają. Oby teraz wyszli z tego cało i naprawili wszystko bardzo dokładnie. Wojna Take-Two, czyli Wydawcy m.in. serii Grand Theft Auto z moderami trwa już od jakiegoś czasu. Jest o tym całkiem głośno ze względu na oburzenie graczy i właśnie twórców modyfikacji, w czym nie ma nic dziwnego. W końcu kto normalny wytacza taką wojnę ludziom, którzy wspierają funkcjonowanie i popularność gry lata po premierze, bo tak, tyczy się to też twórców modów graficznych do starszych odsłon serii GTA. Sytuacja dla wydawcy była o tyle nieciekawa, że przecież w 2021 roku wyszła zremasterowana trylogia GTA, która mimo tego, że spotkała się z niesamowicie negatywnym odbiorem, to jednak wyszła i dla wydawcy tworzenie własnych modyfikacji ulepszających grafikę, które są nawet dużo lepsze od tego, co zrobili ludzie odpowiedzialni za te oficjalne remastery, jest w pewien sposób stratą pieniędzy. Sprawa wyszła na drogę sądową, ale wszystko wskazuje na to, że starcie powoli zbliża się ku końcowi i szykuje się ugoda. Na Twitterze pojawił się bowiem wpis informujący, że obie strony konfliktu doszły do porozumienia, a przedstawiciele Take Two i niezależni deweloperzy zechcieli rozstrzygnąć konflikt poza salą sądową, co spowodować miało wycofanie oskarżenia przeciwko moderom. Jest to bardzo intrygujące, bo tak naprawdę nikt nie wie, co tam się wydarzyło i na jakiej podstawie Take Two zadziałało w ten sposób. Mówi się natomiast, że twórcy modyfikacji mogą ponieść koszty sądowe związane ze sprawą, która prowadzona była miesiącami. Jest też kolejny istotny problem, bowiem jak słusznie zauważył twitterowy informator, w dokumencie jest drobny wpis sugerujący przyszłe pozwy w stronę innych moderów. Więc sprawa z niektórymi owszem może się zakończyć, ale nie oznacza to braku dalszego działania na drodze sądowej ze strony wydawcy. Niemniej z takim podejściem nie zajdą daleko. Niestety cały czas na upartego dążą do tego, aby ukarać wszystkich twórców modyfikacji i blokują kreatywne drogi stworzone przez graczy. Tyczy się to wszystkich gier, które wychodzą spod ich ręki, jest to bardzo szkodliwe działanie, które zniechęca wielu utalentowanych deweloperów do tworzenia i wdrażania swoich własnych, często bardzo ciekawych pomysłów w genialne światy, jakie tworzy Rockstar Games. Jednym z innych głośnych przykładów jest blokowanie niezależnych serwerów, na których rozgrywają się najróżniejsze scenariusze, nie stworzone przez Rockstar Games, ale oczywiście zmniejsza to ilość graczy bawiących się na oficjalnych serwerach GTA Online, a co za tym idzie, nie ma pieniążków za mikropłatności. No szkoda gadać, już nawet nie mam nadziei na to, że Take-Two zmieni podejście, bo jest to już korporacja pochłonięta totalnie przez chęć pomnażania kapitału za wszelką cenę. Jeśli więc chcecie bawić się w tworzenie modyfikacji do popularnych gier, to mimo tego, iż GTA aż się o to prosi, to jak widać nie warto, bo możecie zostać ukarani w ten czy inny sposób. Oczywiście przesadzam, bo nie każdego dosięgnie pozew, ale po prostu wygląda na to, że warto raczej inwestować swój czas i talent w inne, bardziej warte tego gry. Ubisoft zmaga się z ogromnymi problemami finansowymi i mówi się o tym już od wielu miesięcy. O ile o zamknięciu poszczególnych oddziałów do niedawna jedynie się plotkowało, tak dziś możemy potwierdzić to oficjalnie. O tym fakcie poinformowali ludzie z Bloomberga, według których Ubisoft oficjalnie zamyka swoje oddziały w Hiszpanii, we Włoszech, w Holandii, Skandynawii czy w Polsce. Tak, również oddział Ubisoftu w naszym kraju zostaje zamknięty, tak jak donoszono kilka miesięcy temu. Skutkiem zamknięcia działalności w wielu krajach pracę straci około 60 osób, więc nie jest to jakoś bardzo dużo, biorąc pod uwagę ponad 20 tysięcy ludzi zatrudnionych na całym świecie, ale nadal są to osoby, które straciły posadę.
Ubisoft zorganizował jednak europejskie i kanadyjskie spółki zależne, by przyjąć bardziej wydajne założenia i przygotować się na przyszłość w szybko rozwijającej się branży. No cóż, chyba nikt nie jest zaskoczony werdyktem i zamkniętymi oddziałami także w naszym kraju. Nie wiemy, jaka będzie przyszłość Ubisoftu u nas i pozostaje czekać na oficjalne doniesienia w tej sprawie. Pojawiły się też informacje a propos Dead Island 2, gry zaplanowanej na 21 kwietnia, na którą czeka wiele osób, bo w związku z tym są spore nadzieje i oczekiwania. Dowiedzieliśmy się, że do recenzentów trafiły pełne egzemplarze, a Borys Nieśpielak, znany pewnie dobrze dużej części z Was, udostępnił na Twitterze wpis, w którym informuje i pokazuje, że gra waży 48 giga na konsoli PlayStation 5, co w zależności od platformy może się oczywiście różnić, ale mamy już mniej więcej pogląd na to, ile miejsca zajmuje gra i ogólnie jak trzeba się do tego przygotować. Dodatkowo nie jest to jakoś dużo, biorąc pod uwagę, że jest to nowa gra w otwartym świecie, której przejście zajmuje jakoś 20 godzin, nie mówiąc już o aktywnościach pobocznych, których w Dead Island 2 nie zabraknie. Jako że egzemplarze trafiły do rąk recenzentów w dniu dzisiejszym, to nie mamy jeszcze żadnych informacji na temat aktualnego stanu gry i wrażeń dziennikarzy, aczkolwiek już niedługo dowiemy się czegoś więcej. Ciekaw jestem stanu technicznego, bo twórcy wspominają, że mając dużo czasu na przygotowania, dopracowali Dead Island 2 naprawdę dobrze, więc zobaczymy, jak to wypadnie. Otrzymaliśmy też ciekawe doniesienia w temacie produkcji w świecie Harry'ego Pottera i tym razem nie chodzi o Hogwarts Legacy, a o serial tworzony przez Warner Bros. Jak wynika z najnowszych informacji pozyskanych przez Bloomberga, wytwórnia ma niedługo sfinalizować umowę, według której stworzą serial na podstawie książek J.K. Rowling. Ma być to 7 sezonów opowieści znanych już fanom książek, jak i filmów, a każdy z sezonów ma być inspirowany jednym tomem powieści. Będą to więc znane historie w odnowionej i serialowej postaci, oczywiście z nową obsadą, więc nie wiem, na ile ten pomysł się sprawdzi. Mówi się też, że J.K. Rowling ma brać czynny udział w realizacji serialowej wersji Harry'ego Pottera jako jedna z osób w zespole kreatywnym, a nie jako showrunnerka, co jest dość istotną informacją. Produkcja ma ukazać się na HBO Max, a już 12 kwietnia za tydzień odbędzie się spotkanie Warner Bros. Z inwestorami, gdzie przedstawione zostaną plany na przyszłość. W związku z obecną ogromną popularnością marki za sprawą ostatniego hitu, jakim jest Hogwarts Legacy, trudno się dziwić, że celują w tworzenie serialu, ale dziwi mnie fakt, że ma być to ta sama znana już na wylot historia. Pewnie dodadzą od siebie kilka rzeczy, ale nie wiem, czy ma to jakiś większy sens. Dajcie znać w komentarzach. Też napiszcie, czy jesteście zainteresowani aż tyloma sezonami przygód Harry'ego Pottera. Ja natomiast dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, no i do jutra.